Podziękowania. Lekarz, pielęgniarka i ratownik medyczny to w szpitalu ważna osoba. Nie ratuje życia raz czy dwa, tylko setki razy, bo to bohater i bohaterka. Nagle do sali rak wchodzi. Lekarz przyjmuje pozycję walki. Bierze szczepionkę, walczy i walczy. Pacjent się przygląda, aż tu trach, rak poległ w tej niezmiernej walce. Teraz pielęgniarka, matka tego szpitala. Pomoże wszystkim w najgorszych przypadkach. Patrzy, pacjent się dusi. Próbuje wszystkiego, od zastrzyków po kroplówki. Haruje jak wół na polu, by uratować swego rodaka. Aż tu pacjent wstaje. Pielęgniarka świętuje i do wszystkich apeluje. Pacjent wstał, cały i zdrowy, nie ulega mowy, że najlepiej się czuje w rękach szpitala, gdzie lekarz, pielęgniarka, to wszystko wspaniałe. Więc ludzie, nie miejcie obaw przed lekarzem i pielęgniarką. Najgorsza choroba się przed nimi kryje, bo to najlepsi przyjaciele tego tu pacjenta, co w łóżku leży. Życzę im wszystkiego dobrego i życia jak najbardziej zdrowego i długiego. Bolesław Leśny. Przygody Sinbada Żeglarza. Przygoda wstępna. Nazywam się Sinbad. Mieszkam stale w Bagdadzie. Rodzice moi, umierając, zostawili mi w spadku tysiąc worów złota, tysiąc beczek srebra, sto pałaców, sto ogrodów i jeden ząb trzonowy mojego pradziadka, który mój ojciec przechowywał w hebanowej szkatułce jako pamiątkę i osobliwość. Pradziadek mój niegdyś chorował na ból zębów i co pewien czas inny ząb musiał sobie wyrywać. Aż tylko jeden ząb trzonowy mu pozostał, umierając, i ten kazał sobie wyrwać, który został przekazany w spadku od mego dziada do mego ojca, a od ojca do mnie. Był to zwyczajnie zepsuty i sczerniały ząb. Jestem pewien, że na świecie jest bardzo dużo tak samo zepsutych i sczerniałych zębów, lecz nie każdy trafia do hebanowej szkatułki. Ten trafił, aby stanowić pamiątkę i osobliwość. Nieraz przyglądałem mu się z szacunkiem i wyobrażałem sobie, jak niegdyś ten ząb musiał boleć mojego pradziada.
Po śmierci rodziców zamieszkałem w pałacu wraz z moim wujem Tarabukiem, który był poetą. Wuj Tarabuk codziennie odczytywał wiersze tak głośno, że musiał przy, że dostawał bólu gardła i musiał je starannie przepłukiwać specjalnym lekiem, które pilnie, który, którego pilnie strzegł przed okiem ludzkim, zachowując ścisłą tajemnicę. Twierdził przy tym, że gardło go wcale nie boli, nie ma przeto potrzeby przepłukiwania gardła lekarstwem. Wuj Tarabuk kochał poezję, lecz nienawidził gramatyki. Pisał z błędami i zazwyczaj na jedno słowo dwa do trzech błędów popełniał. Wstydził się wszakże swej błędnej pisowni. Twierdził, że popełnia błędy umyślnie, ażeby potem mieć sposobność i przyjemność z poprawiania swych utworów. Lecz nie widziałem, aby wuj Tarabuk raz napisany utwór kiedykolwiek poprawiał. Wuj Tarabuk miał stolik składany, srebrny kałamarz i złote pióro. Z tymi przyborami chadzał na brzeg morza. Wsłuchany w szumy morskie pisał swe wiersze. Pisał i pisał, skrobał i skrobał, pocił się i pocił, aż wreszcie po nieludzkich trudach i mękach napisał wiersz następujący. Morze to nie rzeka, a ptak to nie krowa. Szczęśliwy kto kocha rymowane słowa.